Będę teraz częścią jakiegoś vloga, tak? Już jestem.
Dzień dobry, Wrocław. Dziś zmierzamy do Maga Planszowego na turniej karciany, turniej pokemonowy nieoficjalny. W formacie O T P będziemy testować deki przed O T P. I przy okazji pokażę wam jedno z miejsc wrocławskich, gdzie można pograć w karty, kupić karty i wszystko z kartami. Zapraszam do Maga Planszowego, który znajduje się na rynku przy ulicy Szewskiej. A na taką decklistę zdecydowałem się dzisiaj. Zacian Lucario Melmetal. Silna, pewna talia, konsystentna. Z Tapu Fini natechowanym na Baby Blacephalona. I zobaczymy, jak mi nią pójdzie. Teraz przedturniejowy opening z Mikołajem. Mikołaj, u-, dlaczego ukradłeś to ze sklepu?
No ten Zacian ma lepszego arta niż ten setowy.
Leżało, to wziąłem, no co?
Żało to wziąłem. Miki, otwieraj to.
O, Evolution!
O, niedługo będzie produkt z tym.
Lubię to bardzo. <laughs>
Niedługo na szczęście będzie produkt.
Ile kart się przekłada w Evolution?
Trzy.
Trzy, tak, bo w nowych się cztery przekłada, a tam nie ma energii.
Tak.
No ja tam nic nie ma.
Kod będzie z której?
Dawaj ten kontakt.
O! Jest dobry.
No, ale...
Mega Gardevoir.
Ale spokojnie.
To źle przełożył.
Źle przełożyłem, za to.
Zapdos holo!
Ładny.
Pokaż radość!
Spokojnie, Mikołaj.
Radość, ciesz się! Yeah! Dobrze!
Na... Na, przy następnych produktach już prawdopodobnie nie będzie Evolution, skoro wydają te boksy z dziesięcioma boosterami.
Mówiłem, że dwa się przekłada. Co jeszcze raz?
Może być ciężko. Dużo dobrych graczy.
Wymień z nazwiska.
Orleański, Kastelik, Drożdżowski, Malicki.
Miałeś...
dwadzieścia minut, żeby opowiedzieć, dlaczego się tu znalazłeś.
Tak naprawdę nie mam co robić w domu. Bym raczej siedział przez cały czas w domu i coś.
No. Czyli po prostu ci się nudzi.
Trochę tak i też lubię grać w Pokemony.
Masz dobrą talię?
Yy, mam Charizard yy, Vixen i Charizard yy, Reshiram czy jak.
A zdradzasz sekrety. To nie boisz się, traktuję...
Już, już w poniedziałek tą talią grałem, więc
A. Czyli nie traktujesz ich poważnie, jesteś w stanie powiedzieć im, czym grasz, bo wiesz, że wygrasz i tak.
nie, nie mam innej talii na standard.
Nie możesz tak mówić. Agresywnie. Kto dzisiaj wygra?
Liczę, że wygram. Ja.
No, bardzo dobra postawa.
Pokemoniarze, B O trzy pięćdziesiąt minut. Odliczam. Powodzenia.
No nie przeszkadzajcie sobie.
Jakby...
Jak się czujesz po pierwszym meczu?
Nie patrz na mnie.
A tutaj pierogi. Wyniki końcowe. Ostatecznie udało mi się zająć trzecie miejsce. A po, po turnieju otwieranie boosterów z nagrodami i rerki będziemy draftować.
Reverse command do commonu?
I czy...
Wszystko będziemy draftować.
Znaczy wszystko będziemy draftować, ale rerki najbardziej nas interesują pewnie i trainery.
Reverse common? Reverse losowo, dobra.
Mikołaj, pokaż, co otworzyłeś.
Jedno wielkie nic.
No.
Staraj się dla Petera. On na ciebie liczy.
Proszę otworzyć kilka dobrych, żeby dla nas też starczyło, dla tych, co mają dwa winy.
Nie wiem, czy dla Petera starszy.
No, chyba tak.
Obawiam się, że może nie być żadnego.
Obawiam się, że kubka komonów może być dobrym pikiem.
Wszyscy otwierają.
O, chłopaki, znowu zielony.
O! Turbo Patch! Peter, możesz wziąć Turbo Patcha. Ej, my prawie całego booster boxa kupiliśmy. Niemożliwe, żeby tam nic nie było.
Nie no, czternaście boosterów to jednak nie jest prawie cały box.
czternaście boosterów to... Nie.
Pół.
Daj.
Same holo.
Bo nic nie ma!
Oskamowane boostery.
No tak słabe boostery kupujecie, to nic nie ma, no. Obert Keeper.
Bird Keeper Reverse.
Poważone, wszystko ważone.
Rowlet Reverse.
Ej, Hiding Energy jest sensowne do Terratusa?
Tak.
To bardzo dobrze.
Wszystko zważone.
We, weźcie coś otwórzcie.
Wszystko...
Jakiegoś krowata chociaż.
Boże, no masakra.
No to otwórz.
Spróbuję.
Jakby ja się cieszę, że to my to
Rebel Clasha będzie mi
Jak Peter wygrywa, to nigdy nic nie ma.
otworzyliśmy, a nie jakiś... O cholera, znowu zielony.
Kolejny zielony kodzik.
Jakby ja się cieszę, że my to otworzyliśmy, a nie jakaś biedna dusza, która by to sobie kupiła za uciłane pieniądze.
Nie no to wszystko.
A my to zapłaciliśmy jakie pieniądze według ciebie?
Jeszcze jeden, ostatni, uwaga.
Ale jaki?
To w tobie co?
Bo ja jak Rebel, no to słabo.
Rebel.
W tobie cała nadzieja.
Nie wiem, czego ty oczekujesz od Rebel Clasha.
Rowlet jest komonem, dajcie go na kubkę komonów.
Boże, nic nie trafiliśmy z tylu boosterów.
To on jest Commonem? Ale jest rewersem.
Ej, totalnie nic nie ma.
Więc jest z rewersami.
To jest masakra jakaś.
Totalnie nic nie ma.
Brawo Peter, wygrałeś, gratulacje.
czternaście boosterów i zupełnie nic.
To jest niemożliwe.
O, Uncommon też.
Chłopaki, ja nie rozumiem, co się stało.
Możemy zrobić kubkę Uncommonów.
Możemy draftować po trzy karty od razu.
To co, mam koda wziąć?
Nie, nie bierzemy.
Nie no, Decidueye.
Nie robimy kubki Uncommonów, bo tam jest coś, co ja chcę.
A jaka jest kolejność w ogóle?
Ma to, jak, ma to jakkolwiek znaczenie.
Ale to ciekaw. No i tyle udało mi się wydraftować.
Nie dopierdolę.
Pokaż tego Rosa. Pokaż tego Rosa.
No tam leży.
Roza.
Jesteś szczęśliwy?
Jestem bardzo szczęśliwy, bo mi się zaraz zwróci E T B.
No, Darkrai.
O Darkrai.
Jak go zjesz chyba.
<laughs> To wtedy się zwróci. <laughs>
Ostatecznie kończę z wynikiem dwa jeden, trzecie miejsce. Lista, myślę, działa, jest ok, sprawdza się. Co, zapraszam was na kolejne turnieje we Wrocławiu i nie we Wrocławiu. Mam nadzieję, że się będę na nich pojawiał. Pa, pa! Peter, Peter, dlaczego warto przyjść do Wrocławia i grać w karty Pokemon?
Nie warto.
Nie warto było robić nic.